Witaj na kanale, gdzie rozwój osobisty jest zajebisty. W świecie pełnym pośpiechu i nadmiaru, sztuka minimalizmu i hygge jawi się niczym latarnia, która prowadzi nas ku prostocie i spokoju. Każdy z nas poszukuje sposobu na życie pełne równowagi i autentyczności. A minimalizm oraz hygge oferują mapę, jak tego dokonać. Minimalizm to nie tylko pozbywanie się rzeczy, ale świadome życie, skoncentrowane na tym, co naprawdę ma znaczenie. To droga do większej satysfakcji, pozwalająca czerpać więcej z każdej chwili i każdego dnia. Hygge, sztuka duńskiego szczęścia, to umiejętność tworzenia przytulnych, ciepłych chwil, które wypełniają nasze życie radością i spokojem. To celebracja małych, codziennych przyjemności, które sprawiają, że czujemy się bezpiecznie i szczęśliwie. Dzisiaj wyruszymy w fascynującą podróż przez te dwie filozofie. Odkryjemy, jak minimalizm i hygge mogą odmienić nasze życie, przynosząc więcej spokoju, radości i głębokiej satysfakcji. Poznajemy korzyści płynące z tych praktyk, praktyczne wskazówki, jak zacząć oraz jak te dwie filozofie mogą współgrać, tworząc harmonię w naszym codziennym życiu. Przygotuj się na inspirującą podróż ku prostocie i szczęściu. Wyruszmy razem, by odkryć, jak niewiele potrzebujemy, by być naprawdę szczęśliwymi. Minimalizm to nie tylko pozbywanie się rzeczy, ale przede wszystkim sposób na odzyskanie kontroli nad naszym otoczeniem i umysłem. Badania pokazują, że zagracone przestrzenie mogą prowadzić do zwiększonego poziomu stresu i niepokoju, podczas gdy uporządkowane otoczenie sprzyja lepszemu samopoczuciu i koncentracji. Profesor psychologii z Uniwersytetu Princeton Sabine Kastner przeprowadziła badania, które pokazują, że bałagan w przestrzeni życiowej przeciąża nasz mózg i zmniejsza zdolność do skupiania się na zadaniach. Porządek w otoczeniu pomaga zredukować stres i zwiększyć produktywność. Minimalizm wpływa nie tylko na nasze otoczenie, ale także na nasze relacje międzyludzkie. Skupienie się na jakości, nie ilości, dotyczy również ludzi, z którymi spędzamy czas. Oczyszczenie naszego życia z toksycznych relacji pozwala nam inwestować energię w te, które przynoszą nam radość i wsparcie. Jak powiedział Jim Rohn, jesteś średnią z pięciu osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Minimalizm pomaga dokonać świadomego wyboru. Kto jest w naszym najbliższym kręgu, co prowadzi do głębszych i bardziej autentycznych relacji.
Jeśli mamy mniej rzeczy do uporządkowania i mniej zobowiązań materialnych, możemy poświęcić więcej czasu na budowanie i pielęgnowanie relacji z rodziną i przyjaciółmi. To sprawia, że nasze życie staje się bogatsze emocjonalnie. Minimalizm to również droga do oszczędności. Mniej rzeczy oznacza mniej wydatków. Kiedy przestajemy kupować zbędne przedmioty, nasze zasoby finansowe mogą być lepiej zarządzane. To prowadzi do mniejszego stresu finansowego i większej stabilności ekonomicznej. Badania pokazują, że ludzie, którzy praktykują minimalizm, często mają lepszą kontrolę nad swoimi finansami. Zamiast wydawać pieniądze na impulsywne zakupy, inwestują je w doświadczenia, które przynoszą długotrwałą radość i satysfakcję. Na przykład zamiast kupować nowy telefon co roku, minimalista może zdecydować się na inwestowanie w podróże lub kursy, które rozwijają jego umiejętności i pasje. To nie tylko oszczędza pieniądze, ale również wzbogaca życie. Tak jak mówiłem, minimalizm to nie tylko pozbywanie się rzeczy. To sposób na odkrywanie siebie na nowo. Aczkolwiek, eliminując zbędne przedmioty, otwieramy przestrzeń na to, co naprawdę ma dla nas znaczenie. To czas na rozwijanie pasji, realizację marzeń i rozwój osobisty. Jak powiedział Leonardo da Vinci, prostota jest najwyższym stopniem wyrachowania. Minimalizm pozwala nam skupić się na tym, co naprawdę chcemy osiągnąć. Bez zbędnych rozpraszaczy lepiej rozumiemy nasze cele i możemy skuteczniej dążyć do ich realizacji. Kiedy pozbywamy się zbędnych przedmiotów, mamy więcej czasu na rozwijanie hobby, naukę nowych umiejętności czy pracę nad projektami, które nas fascynują. To prowadzi do większej satysfakcji z życia i poczucie spełnienia. Minimalizm to nie tylko styl życia. To filozofia, która przynosi głębokie zmiany w naszym postrzeganiu świata. Dzięki niemu możemy cieszyć się prostotą, która prowadzi do większej satysfakcji i wewnętrznego spokoju. To podróż ku bardziej świadomemu, autentycznemu i pełnemu życiu. Hygge, sztuka duńskiego szczęścia, to coś więcej niż tylko koncepcja. To sposób na życie, które promuje przytulność, komfort, celebrację małych, codziennych chwil. Jakie są kluczowe aspekty hygge? Hygge pochodzi z Danii i jest głęboko zakorzenione w tamtej kulturze. To umiejętność tworzenia przytulnych, ciepłych chwil, które przynoszą radość i spokój. Hygge to prostota, która sprawia, że czujemy się bezpiecznie i szczęśliwie.
Termin hygge pojawił się w języku duńskim w dziewiętnastym wieku i od tego czasu stał się fundamentem duńskiego stylu życia. Autor książki Hygge – Klucz do szczęścia opisuje hygge jako sztukę bycia obecnym i czerpania przyjemności z prostych rzeczy. Hygge to świeczki, ciepłe koce, dobre jedzenie i towarzystwo bliskich osób. To momenty, które sprawiają, że czujemy się dobrze. Praktykowanie hygge ma pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Badania pokazują, że regularne tworzenie przytulnych, spokojnych chwil może zmniejszyć poziom stresu, poprawić nastrój i zwiększyć ogólne poczucie szczęścia. Kiedy otaczamy się komfortem i ciepłem, nasze ciało i umysł relaksują się, co sprzyja lepszemu zdrowiu psychicznemu i fizycznemu. Badania przeprowadzone przez Happiness Research Institute w Kopenhadze pokazują, że Duńczycy są jednymi z najszczęśliwszych ludzi na świecie, a hygge odgrywa kluczową rolę w ich codziennym życiu. Regularne praktykowanie hygge pomaga w budowaniu silniejszych więzi społecznych i poprawia jakość snu. Jak możemy wprowadzić hygge do naszego życia? Zacznijmy od naszych domów. Hygge to przede wszystkim atmosfera. Ciepłe oświetlenie, naturalne materiały i przytulne tekstylia tworzą przestrzeń, w której czujemy się komfortowo i bezpiecznie. Świece są nieodłącznym elementem hygge, a ich ciepłe światło wprowadza spokój i relaks. Wyobraź sobie wieczór spędzony przy kominku, z ulubioną książką w ręku, otulony miękkim kocem. Na stole stoi kubek gorącej herbaty, a wokół ciebie panuje cisza i spokój. To jest esencja hygge. Hygge to nie tylko wieczory w domu, to też małe, codzienne rytuały, które przynoszą radość i spokój. Poranna kawa wypita w ulubionym kubku, wspólne gotowanie z rodziną, spacer w parku. To wszystko momenty hygge. Kluczem jest bycie obecnym i cieszenie się tą chwilą. Zamiast śpieszyć się przez poranek, poświęć kilka minut na spokojne wypicie kawy. Ciesz się smakiem, zapachem, chwilą. To praktyka, która może przynieść wiele radości. Teraz, gdy zrozumieliśmy, czym jest minimalizm i hygge oraz jakie korzyści mogą przynieść, czas na praktyczne wskazówki, jak zacząć wprowadzać tę filozofię do naszego codziennego życia. Zacznijmy od prostych, ale skutecznych kroków, które pomogą nam uprościć nasze życie i cieszyć się większym spokojem i szczęściem. Rozpoczęcie przygody z minimalizmem może wydawać się trudne, ale małe kroki prowadzą do wielkich zmian. Zacznij od analizy swojego otoczenia. Przejrzyj swoje rzeczy i zadaj sobie pytanie: czy to naprawdę jest mi potrzebne?
Czy to dodaje wartości mojemu życiu? Stopniowo pozbywaj się przedmiotów, które nie spełniają tych kryteriów. Zacznij od jednego pomieszczenia, na przykład od sypialni. Przejrzyj szafę i zdecyduj, które ubrania nosisz regularnie, a które tylko zajmują miejsce. Ubrania, których nie nosiłeś przez ostatni rok, prawdopodobnie nie są ci już potrzebne. Oddaj je lub sprzedaj, dając im drugie życie. Nasze życie online może być równie chaotyczne jak fizyczne przestrzenie. Cyfrowy minimalizm polega na uporządkowaniu naszych cyfrowych zasobów i ograniczeniu czasu spędzanego na urządzeniach elektrycznych. Zrób porządek w swoich plikach, odsubskrybuj niepotrzebne newslettery i ogranicz czas spędzany w mediach społecznościowych. Przejrzyj swoją skrzynkę e-mailową i usuń niepotrzebne wiadomości. Użyj filtrów i folderów, aby uporządkować ważne maile. Zainstaluj aplikację do monitorowania czasu spędzonego na telefonie i spróbuj ograniczyć ten czas o dziesięć lub dwadzieścia procent. Badania pokazują, że przeciętny użytkownik telefonu komórkowego sprawdza go ponad sto pięćdziesiąt razy dziennie. Ograniczanie czasu spędzonego na telefonie może znacząco poprawić nasze samopoczucie i produktywność. Jak już wiesz, hygge to sztuka tworzenia przytulnych, ciepłych chwil. Ale jak możemy wprowadzić hygge do naszego codziennego życia? Zacznij od małych, codziennych rytuałów, które przynoszą spokój i radość. To mogą być proste gesty, które sprawią, że czujemy się dobrze. Na przykład każdego wieczoru zapal świecę i spędź kilka minut na medytacji lub czytaniu książki. Przygotuj ulubioną herbatę i ciesz się chwilą spokoju i ciszy. To proste, ale skuteczne sposoby na wprowadzenie hygge do codziennego życia. Łączenie minimalizmu i hygge z ekologicznym podejściem do życia to kolejny krok do większej satysfakcji. Zrównoważony styl życia polega na świadomym podejściu do konsumpcji i dbałości o środowisko. Wspieraj produkty, które są przyjazne dla środowiska. Ograniczaj odpady i staraj się prowadzić bardziej zrównoważone życie. Na przykład, zamiast kupować nowe plastikowe torby, zainwestuj w wielorazowe torby na zakupy. Segreguj odpady, kompostuj resztki jedzenia i wybieraj produkty o minimalnym opakowaniu. Ciekawostka. Ruch Zero Waste, który promuje życie bez odpadów, zdobywa coraz większą popularność na całym świecie. Praktykowanie Zero Waste nie tylko pomaga chronić środowisko, ale także sprzyja bardziej świadomemu i prostszemu stylowi życia.
Minimalizm i hygge to nie tylko filozofia. To praktyczne narzędzia, które mogą odmienić nasze życie. Dzięki nim możemy uprościć nasze codzienne działania, cieszyć się każdą chwilą i żyć bardziej świadomie. Zacznij od małych kroków, a szybko zauważysz, jak pozytywne zmiany wprowadzasz do swojego życia. To podróż ku prostocie i szczęściu, którą warto podjąć. Minimalizm i hygge to podróż ku prostocie i szczęściu. To wybór, który przynosi głęboką satysfakcję i wewnętrzny spokój. W świecie pełnym chaosu te filozofie są jak cisza po burzy, jak czysty oddech w górskim powietrzu. To powrót do siebie, do tego, co najważniejsze. Minimalizm uczy nas, jak uwolnić się od zbędnych rzeczy, które tylko obciążają nasze życie. Skupienie się na tym, co naprawdę ma znaczenie, przynosi większą satysfakcję i spokój. Hygge natomiast to sztuka czerpania radości z małych, przytulnych chwil, które wypełniają nasze życie ciepłem i szczęściem. Ostatecznie minimalizm i hygge to nie tylko styl życia, to sposób myślenia, to świadome wybory, które przynoszą nam spokój, radość i autentyczność. Zachęcam Cię do rozpoczęcia tej podróży. Zacznij od małych kroków, a szybko zauważysz, jak pozytywne zmiany wprowadzasz do swojego życia. Niech minimalizm i hygge staną się Twoją drogą do wolności. Wybierz prostotę i odkryj, jak niewiele potrzebujesz, by być naprawdę szczęśliwym. Zyskaj więcej, mając mniej. I otwórz drzwi do życia pełnego spokoju, radości i autentyczności.